Halo, halo, dzień dobry, jestem ALIKSPL i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Z Oneblocka, to jest już trzeci odcinek z Oneblocka. Poza odcinkiem pogadam się trochę, w sumie dawno mnie tu trochę nie było, bo dawno sobie tu grałem. Yy, dobiłem na kolejny poziom na naszym Oneblocku. Nie wiem, czy w poprzedniej części to już było, ale powiększyłem wyspę, nie wiem, czy to było, było na poprzednim odcinku, czy poza odcinkiem, nie pamiętam. A teraz sobie pokopmy. Yy, mamy dwa pryzmary, pryzmaryny. Zastanawiałem się trochę, z czego zrobić podłogę i, dos- i doszedłem do wniosku, że najlepiej podłogę by było zrobić yy, z tego, z kobla. Ale kobla trochę mamy mało. Mhm. Siekiera się nam zepsuła. E, mamy trochę syf w weku. Może nie wiem. Pyk. Nie wiem. Um, tutaj jest glina. Tutaj niech będzie. A tutaj mi się jeszcze cegły przepalały, zapomniałem. Na schodki. Robimy sobie schodki. Bo z nich będzie dach. I co? No można się już pod, podbudować i zacząć budować trochę tego kawałek dachu. Dyniami też można się podbudować. I tutaj na zwierzakach zrobię takie coś innego. Taki mniejszy daszek z pół bloków. Myślę, że to będzie git właśnie. Oj. Pyk. No dach jak to dach. Trochę trudno. Jak zwykle. Oj, czekajcie. Tu jest błąd. To są te rzeczy. Krowa razy trzy. Owca razy trzy. Podbudowujemy się znowu.
Cały czas dynie mi się podbudowuje. Nie wiem czemu. Pyk. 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 I yy, tak, dzisiaj w planach mam zrobić kawałek dachu i ten daszek nad zwierzątkami, żeby deszcz na nie nie padał. Akurat daszek to nam pewno się nam uda dzisiaj zrobić, bo będzie prosty do zrobienia, ale dach cały to nie wiem. Wiem, że na pewno, nie wiem, jedną, może dwie warstwy w dachu uda się zrobić. Skoczmy sobie na dół. Zniszczę te dynie, żeby nam tu syfu nie, robi, nie robiły. W ogóle mamy iron? Mamy jedną sztabkę ironu. E, może zróbmy coś takiego, że sklep i w sklep minerały i sobie pokupujmy trochę irona. Jeden. No to potwierdź. Mamy, mamy trochę mniej, ale mamy tak, siekierkę, siekiera, kilof i łopata. Ułożmy sobie to jakoś. Kilof mamy zapasowy, bo już mamy, więc nie wiem, po co robiłem. A zapomniałem, pod odcinkiem miałem jeszcze farmę ogarnąć, ale zapomniałem o tym. Więc nie ma farmy. Więc to będzie jakiś syf. Wszystko tu się opróżnię. Pyk, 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 pyk. I mamy trochę więcej rzeczy. Pokopmy sobie. Pyk, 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 pyk. Jeszcze kopiemy.
Pyk, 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 pyk. Czy na tym siadać? Nie. Szkoda, że się nie da na tym siadać. Ale było fajnie. Kopiemy. I kopiemy, i kopiemy. Myślę, że tyle trochę starczy. Tutaj damy te kwiatki sobie posadźmy. Albo może jednak nie. Ile? trzydzieści trzy dirta. Ile się nam przypaliło? Chcemy kolejny stack. Będzie dwanaście. Zacznijmy budować. Pyk. Weźmy te jajka. Robimy. Nie wyszło, szkoda. E, tak, i widzowie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie, czy mieliście kiedyś takie szczęście, że z jednego jajka w Minecrafcie wam się wykluły cztery kurczaki. Bo mi raz się trzy wykluły z jednego jajka. To jest rzadkie, a cztery są jeszcze rzadsze. Napiszcie w kom- komentarzu, czy wam się wy- wykluło kiedyś cztery kurczaki, bo to jest naprawdę rzadkie. Z jednego jajka. Bo mi nie. Ale może kiedyś się wyklują. Nie wiem. Pyk. Hop, hop. Jeszcze czekajcie. Raz, dwa, trzy. Razy trzy. Plus jeden. Dziesięć jeszcze potrzeba. W tym czasie, kiedy to się przypala, to możemy sobie pokopać. Hmm, hmm, hmm. Kopiemy. Hashtag kopańsko.
Czekajcie, co ja robię? Dostałem dwie skrzynki, a ja ich nie dostawiam. Powoli już nam miejsca brakuje. Te skrzynki, a może nie. Może nie dodawajmy na razie skrzynek, po prostu skrzynki dajmy do skrzynki, bo czemu nie? Mamy dziesięć cegieł. Tam potrzebowaliśmy dziesięć, a mamy cztery. To brakuje nam tylko teraz sześciu, jak wyłożę tak. Tak, sześciu nam brakuje. Jeszcze trzy bloki. Trzy pół bloki. Brakło nam paliwa. Zróbmy może tak. I sobie pokopmy. I pokopmy, i pokopmy. A, i przypominam, jutro wlecą dwa odcinki. I we wtorek chyba też dwa odcinki wlecą, nie wiem, ale... Ja właśnie nie skupiałem. Never mind. Ten. We wtorek możliwe, że wlecą, ale jeszcze nie wiem. Po prostu, bo... No po prostu chcę sobie nagrać więcej odcinków, bo czemu nie? Kop, pokopmy jeszcze. Myślę, że to możemy sprawdzić. Chowajmy sobie. Chciałem zrobić podłogę z kobla, ale w sumie mamy tylko jeden kobel. To jest minus. Tak, a czekajcie. Okej, nie ma skupa. A, jest sell, okej. C ukośnik sell.
Nie wiem. Czy mi znikło? Nie wiem. Dobra, mamy już teraz tak. I skończyliśmy. Sobie jeszcze nie skończyliśmy. Teraz skończyliśmy. O! Dobra, F pięć. Dobra. Widać to trochę słabo na F pięć. O, o tak kiedyś mi chodziło, że taki płaski daszek będzie. Jak z zwierzakami. O to mi chodziło. Te. Nie, wiecie co? Opowiem wam historię. Kiedyś, jak dostałem, jak pierwszy raz zagrałem w Minecrafta, ten, jak po prostu dostałem Minecrafta, to wtedy to był Minecraft Bedrock, bo na, jako, na konsolę go dostałem. I się jakoś tak poklikałem przyciski i, ta, i miałem na F pięć rzeczy. Myślałem, że tak się normalnie gra. O tak, jak teraz jestem. Jak byłem, wtedy za bardzo nie ogarniałem, więc zaginąłem od wszystkiego. I tak, czemu ja ginę? I co, jak wchodziłem na YouTube i sobie oglądałem i sobie coś oglądałem, na przykład, nie wiem, Minecrafta jak ktoś nagrywał, to wiedziałem, że oni to mają o tak. Ale takie, jak oni to mają? Ugrali się jakiegoś moda czy coś? To po prostu ja sobie te dziwny sobie robiłam, naprawdę. Hmm. Przepa- przepalało się trochę. Zróbmy, doróbmy sobie trochę. Pyk, dwa schodki. Dobra. Zaraz dobijemy piętnastą minutę odcinka. Więc może powiększmy sobie platformę. Powiększamy. Tak dziwnie zaraz pójdzie.
Już więcej nie mamy. Okay, idziemy. Zrobiło się tak. I mm, weźmy sobie. Co chciałem zrobić? A, płotki. Płotki. I zróbmy już pierwsze okno. Będziemy mieć takie okna. Bo czemu nie? Ładne są. Przynajmniej mi się podobają. Nieraz robiłem takie okna i są całkiem fajne. A czemu ich tu by nie zrobić? No jeszcze jeden. Okej, mamy. Dobra, myślę, że teraz możemy coś pokombinować z farmami. Ja, ja odłożę te schodki do skrzynki. I zrobię motykę z żelaza. Schowajmy sobie jabłko, bo się nam nie przyda. Wiadro wody. Jest taki problem, że mam jedno wiadro wody. A ja chcę tutaj zrobić piętra, różne wyspy. Tylko tam bliżej chcę jeszcze mieć piętro. Więc y, mam taki mądry pomysł. Teraz nam się tam robi słup, a my możemy tu farmę zrobić. Oranko. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa. Robię farmę, żeby była funkcjonalna jakoś. Myślę, że tyle będzie na razie dobrze. Mam jakieś nasionka? Mar- marchewki mamy. Coś jeszcze? Nie wiem. Drugie wiadro, nice. Wiecie, co ja chcę zrobić?
Czekajcie, ja zrobiłem pętlę A F K. Ja chyba pętlę A F K zrobiłem. Coś, coś takiego, że ci... Nie wiem, czy to jest pętla A F K, ale trochę się poczułem jak w pętli A F K. Okej, mamy dwie, mamy wiadro wody. Drugi sobie odstawmy. I czekajcie. Sklep. Nie kelp. Sklep. I czy jest tu różne, następna strona? Jest. Kup. Potwierdź. Hot stuff. I pytajcie się, po co tam lawa? Generator kobla. I myślę, w czym to zrobić? Coś, co się nie pali, mamy tego dużo. Drewno, ale drewno się pali. Nie wiem, dirt? Jaką? Wiem. Klasyczny wypad poza świat. Widzowie. Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tym odcinkiem pogarniam tu trochę. Zrobię generator kobla. Trzymajcie się i cześć!